Witam, to już y, czwarta część. Dzisiaj muszę dalej z tymi piratami walczę, którzy tam są. Tu widzę jakiegoś spawacza. Nie, to nie spawacz. Dobra, jest ich dwóch. No więc to dzieła. A, fajnie, żeby stąd się dało zejść. Dobra, jakoś tu zejdziemy. Dobra, on niech tam idzie.
Now for the radio.
To było trochę dziwne, bo sobie go jeszcze obrócił i dopiero go zestrzelił. Dobra, to teraz biegnijmy. Tam mam iść. Coś mi to się nie wydaje, no.
Vaas is recording ransom videos at P C.
He's ransoming them? I was told to line up buyers.
Do it. After the money from the parents show up, the kids go onto the black market and we deliver them to the buyers.
Double the money Daddy likes. Hey, calm the chatter. Someone triggered an alarm at the Medusa, you morons.
We're closest. I can see it right now.
Shit, they're coming for me. I'm ready. It's now or never.
Dobra, trzeba uciekać. Mm, co by tu zrobić? Tu już zapewne mnie otoczyli. Dobra, ciut troszkę sobie pozbieram tego i muszę się stąd zmywać. Dobra.
Uciekam. Dobra, do wody, do wody, do wody. Dobra, tutaj mnie nie widzą. Dobra. Ciężko będzie im mnie namierzyć w wodzie. Medusa. O kurczę, rekin. Dobra, musimy z tej wody wyjść. Zanim nas rekin całkiem zje. Tutaj mnie jakiś jeden zobaczy. Dobra, po rekina wrócimy później. Dobra, tu się nie da wyjść. Rekin, rekin, dobra, poszedł sobie. Kolejny rekin. Coraz to więcej ich. Dobra, więc tych wszystkich trzeba zabić. Najlepiej jakby byli w jednym miejscu. O kurde, zauważyli mnie. Dobra, niech biegną tutaj. No, chodźcie tu. Macie granata. A i chyba nic im nie zrobił. Dobra, troszkę mniej.
Tak, przeładowywuj sobie teraz. Dobra, na chwilę ich to powstrzymało. Dobra, pozbierajmy sobie ich.
Hey, Dennis, I hit the Medusa. Now, the pirates sent a message about...
Jason, Vaas wants us dead. There's no time to talk. Come to Amanaki village. We need your help.
Dobra, ta misja ładnie zakończona. Kasę zbieramy. Dobra, tu jakieś skrzynki. Dobra, łódkę sobie pożyczymy. Dobra, zróbmy sobie szybką podróż, bo nie chce mi się tam jechać. Płynąć znaczy się. Tak.
What's happened?
Vaas prepares to attack our village. He is gathering weapons even as we speak now.
My friends are in trouble, too.
What did the message say?
They've been taken to somewhere called P C. Vaas is gonna ransom them and then sell them anyway.
Oh, this is good then. You have time.
Jason, please, fight for us. The Rakyat will be murdered. If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vaas. It'll be easier to kill.
I'll do it.
Ah, I knew we could count on you.
The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle. Shut off the alarm first, okay? If it is triggered, they will secure the weapon shed. Steal the explosives, then destroy the weapons. You got that?
Okay.
Good luck.
Dobra, fajnie. Zabawa w psucie. Myślałem, że sklep odwiedzę. Sprawdzić, czy nie ma czegoś nowego. Mm. Karabiny snajperskie mnie interesują. Za tysiąc sto jest. Hmm. Sprzedajmy troszkę rzeczy. Dobra, liści już nie sprzedajemy.
Get those radio towers
Mhm. Aha, my nie mamy ka- kabury jeszcze zrobionej, jak się nie mylę.
online. If you don't, I can't get new
Kabury. Co mi trzeba? Skóra koźlęca. A więc pierwsze zapolujemy na kozy.
stock in from the remote villages. And trust me,
Mhm. Dobra, za bardzo ich tu nie widzę. Może w trakcie misji coś...
they got some top-notch gear you're gonna want.
Nie ma jakiegoś auta. Dobra, widzę, że tu jest niedaleko nadajnik, to sobie go odblokuję wcześniej. I jakieś auto się rozejrzy. Dobra, auto jest. Czy to jest droga do... To, żebym się daleko najechał, jeśli to jest ta droga. Dobra, później muszę wrócić po auto. Dobra, nadajnik jest.
Teraz się wdrapmy. O kurczę, tego nie przewidziałem. Za szybko sobie pobiegłem i wyleciałem. Dobra, teraz nie przesadzajmy z szybkością. Hmm, tak. Dobra, tu jest jakaś drabinka. Czy ja ten nadajnik już odblokowałem? Teraz już sam... Dobra, jeśli to jest odblokowany, to ładnie, so-, ładnie zrobiłem. Straciłem tylko czas. Tak, dokładnie odblokowany. Dobra, to może... Jedźmy. Teraz to pokażę. Dobra, auto i jedziemy. Troszkę rozkojarzony dzisiaj jestem i jeżdżę, jakbym nie umiał. Dobra, jesteśmy do tego niedaleko. Mm, nadajnik sobie odblokuję, abym wiedział, gdzie później uciekać.
Dobra, jesteśmy koło nadajnika. Mam nadzieję, że jest tu jakaś paralotnia, żebym później sobie nią zleciał na dół. Nie ma tu skrzynek, nie. Tu jest skrzynka. O. Patrzę naokoło, drabina koło mnie. Tartak. Moje auto było obok. Dobra. Więc teraz do misji. Misję mamy tam. Za bardzo nie ma jak zjechać, ewentualnie tym. Słyszę? Tak, to są kozy. Dobra. Będę miał na kaburę później.
Oj, oj, oj. Troszkę sobie źle to. Mogłem od razu zjechać, a nie skoczyć. W sumie nie skoczyłem, no tak jakoś. Z powrotem tutaj. O, kład jest, no to sobie weźmiemy. Ojej, oj, oj. Dobra, idealnie na sam dół żeśmy zjechali. I idziemy do obozu drwali. I teraz żałuję, że nie mam karabinu snajperskiego.
Here's the camp. Now for the alarm.
Hmm, ten tygrys, żeby tu do nich skoczył, to już bym miał pół roboty ze sobą. Dobra, jak on do drzwi nie może wejść, to ja już nie rozumiem tego trochę. Dobra. Nie, nie pistolet, bez przesady.
I'm getting bored now.
Tygrys się obudził w końcu. Może ich zaatakuje.
I want a fuck that smell.
Hmm. Siądź sobie i odpoczywaj. Dobra, ci tutaj siedzą. Hmm.
What you doing now? It came from over there.
Dobra, taki nasz punkt postoju.
Yes, I think that whore gave me the clap. Again? Ah, fucking rebels! Let them keep this shithole!
Ten sobie tu śpi. Dobra, e, tu skończę i reszta w następnej części.